Zawsze staraj się zamieniać strach w ekscytację. Pamiętaj o tym, że widząc dziewczynę, która ci się podoba, gdy szybciej zaczyna bić twoje serce, gdy nogi ci więdną po prostu, możesz, masz wybór, zinterpretować tą emocję jako zagrożenie albo jako coś ekscytującego. Czyli możesz pozwolić sobie, podchodząc, podchodząc do dziewczyny, odczuwać ta, to tak, jakby jechał na ciebie tir rozpędzony, który zaraz cię zabije, albo tak jakbyś stał na przykład na jakimś moście podpięty do bungee i miał za chwilę skoczyć. I jeżeli będziesz interpretować tą emocję, która pojawia się, gdy widzisz fajną dziewczynę, jako po prostu strach, jako zagrożenie twojego życia, to niestety ten strach może ci się pogłębiać. I niestety będziesz miał mniejszy dostęp do zasobów, bo twój organizm będzie ci włączał po prostu walkę, ucieczkę. Krew odpłynie ci z mózgu do twoich nóg i gdy będziesz podchodził, będziesz miał sytuację, gdzie nie pamiętasz, co powiedzieć, gdzie mówisz jakieś głupie rzeczy i później jeszcze się biczujesz za to. Ale możesz też pomyśleć sobie, wow, ale zajebiście, mogę do tak fajnej dziewczyny podejść. Ja pierdzielę, co tu się wydarzy? Czyli możesz zinterpretować to jako ekscytację, co doda ci jeszcze animuszu do tego właśnie podejścia. Będziesz miał większy dostęp do zasobów, będziesz bardziej pozytywny, będziesz miał większy entuzjazm i, co logiczne już mi się wydaje, będziesz miał lepsze rezultaty niż osoba, która interpretuje tą emocję jako po prostu zagrożenie życia.